Witam serdecznie w Zagrodzie Pszczółki Przyjaciółki w Katarzynowie. Celem zagrody jest promowanie znaczenia pszczoły miodnej. Z zawodu jesteśmy wykształceni technicy pszczelarze. Razem z mężem mamy pasiekę około 150 rodzin pszczelich i się tym zajmujemy. Jak mój syn miał 7 lat, zaczęłam jeździć do przedszkoli z ulikiem obserwacyjnym. Bardzo duże było zainteresowanie. Tylko był jeden mankament, pszczoły się niszczyły. I wpadliśmy wtedy na pomysł, że niech przyjeżdżają dzieci do nas, niż ja niszczę te pszczoły, bo jednak ciepło jest w samochodzie, ramki stoi się w korkach. Otworzyliśmy zagrodę 4 lata temu, naszą zagrodę Pszczółki Przyjaciółki. W kwietniu rodzice przepisali mi gospodarkę, i wtedy już podjęliśmy decyzję, że kończymy z hodowlą świnek i krów, bo tu za mało hektarów na 8 hektarach i idziemy w pszczelarstwo i w edukację. Około roku czasu zbieraliśmy te eksponaty, przerabialiśmy budynki. Sklepik to jest taki ostatni punkt, jak ja się śmieję, zwiedzania, bo każdy chce jakąś mieć pamiątkę z zagrody. Najpierw robimy ścieżkę edukacyjną, przechodzimy do sali muzealnej, gdzie są obrazy i jest sala warsztatowa, gdzie dzieciaczki wykonują świeczki, malują torby, rysunki. W razie niepogody jest poczęstunek. Przeważnie poczęstunek, jak już jest organizowany, to jest na dworze pod wiatą. Miejsce do biesiadowania, grill. Takie skromne nasze warunki tutaj. Apidomek jest bardzo rozpowszechniony na Ukrainie. Ten pomysł został właśnie z tamtych stron przywieziony do nas. Zrobiliśmy domek po to, żeby pokazać właściwości zdrowotne pszczół, a nie produktów, tylko pszczół, że pszczółki wytwarzają odpowiednie środowisko, które jest zdrowotne. Pierwsze to mamy relaksująca muzyka, uspokaja nas. Drugie mamy zapach, który jest obłędny, pachnie miodem, propolisem, woskiem, w zależności od pory roku albo pory dnia. Praca w tym ulu pracują cały dzień i noc, nie ma tam żadnej przerwy, można przyjechać nocą, tak samo będą fajnie brzęczały, szumiały, zależy jak kto co mówi. No i tak, pierwszy relaks, drugie układ odpornościowy, biopole pszczoły wytwarzają, co powoduje, że regeneruje uszkodzone komórki i tkanki nasze. Następnie mikrowibracje, które masują całe ciało i w tym apidomku nie ma bakterii ani wirusów. Bardzo taki fajny domek. A śpi się jak niemowlaczki, jak wszyscy mówią, że śpią, jak tylko wchodzą, to śpią. Planujemy rozszerzyć naszą zagrodę o małą gastronomię. Tak najkrócej powiedzieć. Sami jeszcze dokładnie nie wiemy, czy to będzie lodziarnia, czy Kawiarnia czy sala bankietowa, ale w tym kierunku idziemy w małej gastronomii. Będziemy przerabiać, wyburzać, żeby wszystko było zgodne z normami. W przyszłości planujemy domki, już takie całoroczne, no, pod lasem na naszym terenie, czyli w kierunku akacji, żeby łatwy był dojazd, wszystko było powiązane jedno z drugim, czyli i plac zabaw, i zagroda, i te domki. Ale to gdzieś tak 5-10 lat dajemy sobie. Nie da się wszystkiego od razu. Zapraszamy do Katarzynowa, gminy Jutrosin, powiat Rawicz, do Zagrody Pszczółki Przyjaciółki. Na pewno ten czas spędzony w naszej zagrodzie nie będzie stracony. Jest tu bardzo cicho i spokojnie. Jest to bardzo oddalone od wioski miejscowość. Mamy tu tylko 4 domy. Więc cisza, spokój, las. I pszczoły, i relaks z pszczółkami. Oraz można też produkty zakupić pszczele. Miód, pyłek, propolis.